I wydaje mi się, że oczywiście o ile Santiago Bernabeu robi duże wrażenie, zwłaszcza w środku, to stadion Barsy nie będzie chyba ani lepszy, ani gorszy, przynajmniej niejednoznacznie, tylko będzie po prostu inny. Myślę, że główną przewagą będzie to, że oczywiście Camp Nou, tak jak przed przebudową, tak i po niej będzie większe, będzie największym stadionem w Europie, sto pięć tysięcy widzów będzie mogło pomieścić i myślę, że kolejnym dużym atutem jest to, że Barcelona dysponuje całym tym terenem wokół Camp Nou, który jest naprawdę całkiem spory. W związku z czym nie będzie takich sytuacji, przynajmniej nie powinno być, jak w Madrycie, że sąsiedzi się skrzykną i torpedują pomysły na przykład organizacji koncertów, tylko rzeczywiście Barcelona dysponuje tym terenem, który jest bardzo duży i można go bardzo sprawnie zagospodarować. Ja osobiście jestem optymistycznie nastawiony do tego, że gdy ten stadion zostanie już ukończony, to naprawdę będzie on pozytywnie oceniany, będzie podobał się i będzie przede wszystkim no, maszynką dla klubu do generowania pieniędzy.